Idziemy do netto oddać truskawki. Zobaczymy, co powiedzą. Będę nagrywał. Oczywiście nie będę nagrywał twarzy. Wiadomo, o co chodzi. Tylko siebie. Ale zobaczymy, co będą mówić. Co powiedzą na tą sytuację. Netto. Idziemy. Zobaczymy. Paragon mam. Chodzimy. Trzeba trochę poczekać. To zasłonić, żeby nie było. I poczekamy. Zobaczymy. Mam kolejkę. Paragon. Idziemy.
piętnaście dziewięćdziesiąt trzy? Kartą. Proszę.
Można już?
Proszę?
Można? Bo reklamację będę.
To z tymi truskawkami nie tak.
Tak.
Pan, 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 paragon.
Aha. To było w sobotę.
Proszę. Czeka pan?
Dobrze. Weźmy tam.
Taki malutki, no plaster.
Yy, chciałbym zareklamować truskawki, bo po prostu są spleśniałe.
A co, zaraz panu wymienię, dzisiaj przyjechało też to. Sekund cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Czekamy, zobaczymy, co będzie. Czy wrócą, czy nie wrócą. Szmata na pysku musi być, wiadomo, sklep. Ogólnie to nie chodzę w tej szmacie. Zobaczymy.
A niech pan nie kręci.
Ja z siebie kręcę, nie panią. Zobaczymy, jak to się rozegra. Idzie pani z truskawkami. <clears throat> A to pani mi wymienia na nowe, tak?
No one dzisiaj przyjechały, niech pan sobie zobaczy, czy to.
A jakbym nie chciał? Tylko zwrot pieniędzy po prostu?
No mogę panu zwrócić pieniądze.
No bo paragon mam, nie? Pani zaproponowała nowe, ale wezmę pieniążki. To muszę podpisać, tak?
Tak, tu proszę nazwisko, a tu imię i nazwisko.
Dziękuję. Do widzenia. Paragon jest, nie? Dobrze, dziękuję, do widzenia. Także wszystko poszło sprawnie, nikt się nie czepiał. Także ogólnie ok. Pieniążki mam. Proszę. Zwrócone. Wymianę towaru nie przyjąłem. Tylko pieniążki, bo jakoś mi się już odechciało tych truskawek. <laughs> Także obyło się bez żadnych problemów. Towar zwrócony, pieniążki zwrócone. Super. I tak powinno się załatwiać sprawy. I tak powinno być. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego. Pa.